Witajcie kochani, dzisiaj mamy taki filmik troszkę inny, ponieważ e, to jest nasza taka rocznica, bo dokładnie pięć lat temu, dziesiątego stycznia, jechaliśmy e, po Nalę. Witajcie kochani, dzisiaj mamy taki filmik troszkę inny, ponieważ e, to jest nasza taka rocznica, bo dokładnie pięć lat temu, dziesiątego stycznia, jechaliśmy e, po Nalę do Białegostoku i od dokładnie pięciu lat jest u nas, wtedy też było tak biało, e, zimno, ślisko. Pamiętam, że jak jechaliśmy w ogóle <laughs> do Białegostoku, no stamtąd jest Nala, to był taki moment, że tylko była taka przestrzeń, po której można było jechać, ale nie było w ogóle widać drogi. Więc tak to się odbywało i tak to wyglądało kiedyś. Dokładnie pięć lat temu. No i teraz w związku z tą rocznicą zabraliśmy Nalę, która uwielbia śnieg, na spacer do lasu, żeby trochę z nią pochodzić. A teraz zobaczcie zdjęcie nasze pierwsze, właściwie to pierwsze zdjęcie Przemka z Nalą. Więc oglądajcie, jak to wyglądało po kolei, a będę wam jeszcze opowiadać następne jakieś tam historie nasze. No i kochani, pamiętam, że jak wracaliśmy właśnie z Białegostoku, to się trochę stresowaliśmy, ponieważ w naszym domu była Miśka. Patrzcie teraz na zdjęciu, jak one we dwie, cała czarna i Nala mała biała. I też tata na, na początku mój nie był za tym, żeby były dwa psy naraz. No a u teściów też był pies Labrador.
Więc też nie wiedzieliśmy, jak do tego podejdą. Więc droga powrotna była ciężka, <laughs> dosyć nerwowa, ale w końcu udało nam się dojechać do domu. Pamiętam, jak weszliśmy, to mój tata był bardzo zaskoczony, wręcz zdenerwowany, <laughs> delikatnie mówiąc. I no, no chyba na początku niezbyt zadowolony. No, Miśka była przerażona. No, więc tak wyglądał początek <laughs> w naszym domu. My cali zachwyceni, oni nie bardzo. Potem poszliśmy po tej całej podróży e, z Nalą na spacer. Się trochę przejść, żeby mogła troszeczkę pobiegać i poznać już okolice. No i tak <laughs> zeszliśmy do teściów. No i pamiętam, jak właśnie weszliśmy, to teściu tak bardzo, bardzo pozytywnie, a teściowa mówi, co to za lis? No rzeczywiście, no ale jak <laughs> wtedy miała mniej futra i w ogóle to wyglądało jak taki lisek. No więc takie były początki Nali w Oliwie. No a potem było już coraz lepiej. W Oliwie też był śnieg, który Nala pokochała. Możecie zobaczyć kolejne zdjęcie. Jedno z pierwszych, które mam Nali. No i potem zaczęło się szkolenia, poznawanie kumpli i kumpelek, coraz większego grona. No i tak mijał jej ten czas na sielskim życiu. Jeszcze wtedy miała dobrze, ponieważ ja nie chodziłam do pracy, więc prawie cały dzień z nią byłam. No i starałam się jakoś nad nią zapanować. Jednak pamiętam taką śmieszną anegdotkę, że Przemek powiedział, że pies na pewno nie będzie spał w łóżku. No i tak miało być oczywiście. Ale gdy tylko Przemek wychodził do pracy z samego rana, to się okazywało, że Nala nie ma skrupułów, żeby do tego łóżka wejść. Więc wchodziła. No i od tamtego czasu Nala jak tylko chce, to śpi z nami w łóżku. Co prawda nie jest to tak, że ona śpi całą noc, ponieważ jej jest za gorąco, ale przychodzi wieczorem, kładzie się i potem rano też przychodzi się przywitać, bo potem wychodzi z tego łóżka, bo jej za gorąco po prostu.
Następnie zaczęły się szkolenia, wyjazdy na szkolenia oraz wyjazdy na wystawy. Co prawda Nala jest jednym z tych psów, co średnio lubią wystawy, ale przez to, że jeździłam z nią, jeździliśmy tutaj razem, a ja z nią chodziłam na ring, no to jakoś to znosiła. Oczywiście, jak to ona przekornie, zawsze po swojemu, ale jakoś to zniosła. I osiągnęłyśmy prawie wszystko, co chciałyśmy. Nie wiem, czy teraz się uda osiągnąć to, co było najbardziej zamierzone, ale przez obecną sytuację, ale już najfajniejsze i najważniejsze rzeczy są osiągnięte, czyli to, że Nala mogła mieć pierwsze szczeniaki. Jeszcze wam powiem, przed pierwszą wystawą pojechała z nami kuzynka. Pamiętam, to była pierwsza wystawa, była w Grudziądzu. I <laughs> bo się tak stresowałam, że nie wiem, czy bardziej Nala, czy ja byłam zestresowana tym, co tam ma być. Ale jakoś się udało. I nawet udało się wygrać pierwszą wystawę. Oczywiście e, głód rośnie w miarę jedzenia, więc im więcej jeździliśmy, tym udawało się więcej wygrywać, więc chcieliśmy jeździć i osiągać coraz więcej. No i mówię, najważniejsza rzecz, którą się udało osiągnąć, to właśnie to, że Nala mogła mieć pierwsze szczeniaki. I tak właśnie było. Pierwszy miot M już się zbliżał. Następnie pojawił się pierwszy miot M, który był właśnie między Nalą a Tachu. No a potem pojawiły się też wyjazdy z Nalą. Staraliśmy się, gdzie tylko mogliśmy, Nalę zabierać ze sobą.
I w tamtym roku, w dwa tysiące dwudziestym, pojawił się miod P. Też zobaczycie parę zdjęć. Właśnie tutaj nagrywaliśmy troszkę Nali, żeby w biegu była jakaś taka piękna zima. No i w tym roku pojawi się nowy miod. Zobaczymy, na jaką literkę, jeszcze nie wiemy, ale to się okaże. No i tak właśnie sobie żyjemy z Nalą. Uważamy, że to była chyba jedna z najlepszych decyzji w naszym życiu wspólnych, które podjęliśmy, żeby zostać właścicielami Nali, a żeby Nala wybrała nas na swoich właścicieli, bo też tak trochę wyglądało, że jak przyjechaliśmy do hodowli, to wiedziałam, że to będzie ona. <laughs> Więc tak to w skrócie wygląda historia Nali u nas, aż do dnia dzisiejszego naszego zimowego spaceru po lesie z dużą ilością śniegu. Musieliśmy trochę wyjechać poza Gdańska, ale udało się ten śnieg dla Nali w taką rocznicę zdobyć. Więc trzymajcie się, oglądajcie zdjęcia, oglądajcie nasze filmiki i pamiętajcie o subskrypcji, lajkach i komentowaniu oraz udostępnianiu dalej. Jak to pokazuje teraz Przemek, lajki. Pamiętajcie. I do zobaczenia w następnym filmiku.